Cześć kochani, to znowu ja. Teraz będzie druga część. W drugiej części w tym filmiku przedstawię Wam moje łupy spódnicowe. Też to będą spódniczki takie typowo letnie, no bo generalnie zimą bardzo rzadko chodzę w spódnicach, to jest albo wtedy jakaś wełniana spódniczka, albo jeansowa, a tak generalnie to są wiadomo spodnie, bo ja preferuję no niestety ciepełko. Słuchajcie, pierwsza spódniczka, którą Wam pokażę, jak widzicie czarna, ona w takiej jest maziaki kwiatowe, ten kolorek to jest taki bardziej bordowy, ale jak wiadomo kamera troszeczkę przekłamuje. Jak widzicie długość też pół kolanka, delikatnie zakończona takim rąbkiem. Zaraz zobaczę, czy tu jakaś metka się uchowała. Nic, oczywiście nic nie widzę. Powiem Wam, że w większości ubrań no niestety te metki są wycinane, obcinane, co mnie trochę denerwuje i drażni, dlatego że na tych metkach mi nie chodzi o firmę. Ja przede wszystkim potrzebuję skład znać po prostu danego produktu, bo ja mówię, nie wszystko można wyprać w pralce. Czasem są to rzeczy tylko do czyszczenia chemicznego. No i jak się wrzuci do pralki, czy nawet wypierze ręcznie, no to niestety różnie to bywa. Ta spódniczka jest takiej, widzicie, troszeczkę dzianinki elastycznej, bardzo przewiewna, bardzo fajna, bardzo mi się podobała, dlatego ją kupiłam. Kolejna spódniczka, jak widzicie, znowu kwiaty. Ja coś mam w tym roku w ogóle jakąś kwiatkomanię chyba. Słuchajcie, czarna spódnica w piękne czerwone róże. Tutaj widzę, że jest jakaś metka. Proszę bardzo, możecie sobie zobaczyć. Słuchajcie, spódniczka bardzo przewiewna, delikatnie idzie do rozkloszowania, ale naprawdę bardzo delikatnie. Oczywiście długość też pół kolanka. Ja nie lubię takiej spódnicy, która się kończy za kolanem, bo to jest dla mnie po prostu długość niewłaściwa. Ja jestem bardzo niska i mam 1,60 m tylko. Może tak w kamerze nie wyglądam, że jestem taka baba, no ale niestety to jest w tej chwili efekt uboczny leków, które biorę, ale już pomału je odstawiam, bo jest coraz lepiej, także mam nadzieję, że wrócę do swojej właściwej wagi. Ale wracając do spódniczki, bardzo fajna, bardzo lubię właśnie takie kwiatowe motywy na ubrankach, także dlatego się skusiłam. Oczywiście kolejna spódnica i znowu słuchajcie maziagi, tym razem to już jest biała spódnica, na jej tle widzicie są różne, różniaste maziagi. Ona jest takim dłuższym tutaj ogonem na dole, na zameczek z boku. Tutaj ma taką fajną szarfę do wiązania właśnie w pasie. Tu już jest dłuższa spódniczka. Ona jest, nie wiem czy to widać, z Top Secretu. Ale ja mam coś ostatnio tak ciężko. Mam po prostu inną kamerę w tej chwili i jeszcze jej nie wyczułam. Dlatego mi tak ciężko z tą ostrością, z metkami po prostu trafić do kamerki. Także fajna spódniczka, ja już też w niej chodziłam w tego roku w lecie, bardzo jestem zadowolona. Słuchajcie, kolejna spódniczka, oczywiście kolejna czarna i kolejna w kwiatki.
Tutaj jest metka. Ona jest, jak widzicie, na podszewce, też taka delikatnie rozciągliwa. Słuchajcie, ja lubię po prostu spódnicę na gumce, dlatego że czy przytyję, czy trochę mnie ubyje, co za słownictwo mi tu dzisiaj idzie, trochę mnie umknie. Nie martwię się, że jest pasek z guziczkiem, że będzie mnie albo cisnęła ta spódnica, albo mi będzie spadała, bo takie sytuacje już też były. Jak widzicie, ona jest też taka właśnie wykończona. Dziurawa spódniczka na podszewce, bardzo fajna, też półkolanka oczywiście, bardzo jestem zadowolona. No i nic nowego, bo kolejna spódnica w róże i kolejna spódniczka na gumce, też delikatnie taka bardzo kobiecy fason, też taka bardziej przezroczysta. Ona ma taką fajną fakturę materiału i tu widzicie też są róże. Bardzo ją lubiłam, tą spódniczkę. Oczywiście metkę zaglądam do środka, ale kochani, nie ma. Nie mam pojęcia, co to za firma, ale bardzo mi się spódniczka podobała. No i jeszcze jedna spódnica, którą kupiłam z tą myślą, że po prostu chyba ją wykorzystam sobie na komunię u swojego chrześniaka. Słuchajcie, ta spódnica jest dobrze widoczna na moim kanale, jak wejdziecie na stronę główną. Tam jest zdjęcie z boku właśnie moje i ja siedzę w tej spódnicy. Słuchajcie, no za tą spódnicę to ja już zapłaciłam zupełnie osobno, bo to było w innym lumpeksie. Ja zapłaciłam za nią 45 zł, czyli całkiem sporo. Ona jest z dwóch takich, widzicie, szyfonowych falban, jest długa. To jest Jessica. Bardzo fajna, bardzo elegancka. No wiadomo, że na co dzień to w niej chodzić nie będę, bo mi jej troszeczkę szkoda, żeby ją nie pozaciągać, bo to jednak jest tiul, ale jest bardzo ładnie odszyta. Tu są lamóweczki wykończone właśnie takie jak atłasowe. Wykończenie także bardzo fajne. Ja jestem bardzo zadowolona i wszystkim się podobało, że wyglądam bardzo elegancko. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że na komunii chrześniaka byłam miesiąc już, byłam po braniu różnych właśnie leków. No i zdecydowanie lepiej się czułam, ale to tak na marginesie. Dobra, kochani, to był drugi filmik z moim szaleństwem zakupowym. Za chwilę nagrywam jeszcze jeden. Wykorzystuję, że jest w miarę światło, no bo wiadomo, jutro może być znowu albo pochmurno, albo mglisto, albo deszczowo, a ta moja kamera, pomimo tego, że podłączyłam sobie już drugą, jeszcze mam z nią problemy, jeszcze jej nie mogę wyczaić, ta ostrość mi czasami jeszcze ucieka, ale myślę, że jest zdecydowanie lepiej niż poprzedni. Kochani, do zobaczenia za chwilę w kolejnej części.